Dzień dobry. Dzisiaj jestem sama, ale postanowiłam wyjść na zewnątrz, mimo że jest chłodno. Nie poszłam do lasu, bo musiałabym za bardzo tutaj szamotać się z bramką. Ale jest pięknie, jest, jest tak mgliście. W oddali słyszę koguta, który pieje, psy, które jakie szczekają. A, jest cudownie. Kiedyś miałam taką sytuację dosyć niedawno, może dwa tygodnie temu. Miałam dosyć silne bóle. Teraz wciąż mam e, silne bóle, ale one już nie są tak tragiczne. E, znalazłam zupełnie przypadkiem, po prostu scrollowałam na internecie, e, nie wiem, czy to był Facebook, czy Instagram. Scrollowałam i odnalazłam taki utwór muzyczny. Coś było w tym utworze muzycznym. Nie wiem, co to było. Czy to była konkretna nuta, konkretny instrument muzyczny. Nie znam się szczególnie na muzyce, więc nawet ciężko mi powymieniać te różne rzeczy, które mogły wpłynąć na, na moje takie przebudzenie w tym momencie. Coś było w tym utworze, co mnie chwyciło za serce. Odnalazłam go, umieściłam u siebie na playliście. To był dosyć krótki utwór, czterominutowy, więc go powtarzałam, powtarzałam. Rozłożyłam się na kanapie i po tak pół godzinie odtwarzania w kółko wstałam i bóle zmniejszyły mi się o trzydzieści procent. Byłam w stanie, to była muzyka, to była melodia elektroniczna, byłam w stanie zobaczyć siebie um, tańczącą w rytm tej melodii. Gdzieś na, na miejscu, nie na plaży, ale z widokiem na, na morze, takie wyżej położone miejsce. Tańczyłam, inni też tańczyli, tam było wokół mnie, w tej mojej wizji, było wokół mnie dosyć dużo ludzi, inni tańczyli, ja też tańczyłam, ale wiele w swoim życiu e, robiłam, żeby być zauważoną i nie mówiłam tego, ja nawet sama tego w wielu kwestiach nie rozumiałam. Ta, w tym momencie tej wizji, kiedy tańczyłam, inni tańczyli, ja po prostu tańczyłam. Nie dlatego, żeby ktoś mnie zauważył i, i powiedział na mój temat coś miłego. Po prostu tańczyłam dla siebie. Tak bardzo się rozluźniłam przy tej melodii, że bóle fizycznie, to było fizycznie odczuwalne dla mnie, zmniejszyły się o trzydzieści procent. Innym razem była taka sytuacja, że Miałam w planach zrobienie takiej rolki, która by może ukoronowała mój północny węzeł księżycowy we lwie. Rolki, która miała pokazywać zdjęcia tylko moje. Myślałam, żeby to zrobić na nowy rok, ale na mój nowy rok. Mój nowy rok zaczyna się ósmego marca, czyli w dniu moich urodzin. Wtedy zaczynam nowy rok. I tak to planowałam zrobić, ale w którymś momencie ponownie scrollowałam na Instagramie tym razem i zobaczyłam kogoś, usłyszałam po prostu melodię. Ktoś inny użył tej melodii do swojej rolki. Wiedziałam, że w tym momencie po prostu muszę zmienić swoje plany. Ta rolka, ta melodia musi być wykorzystana do tej rolki, która przedstawia mnie poprzez moje zdjęcia. I to były zdjęcia, które tam um, pokazywały różne okresy mojego życia. I tak to zrobiłam. To była jednominutowa rolka. Melodia była przepiękna. Ponownie znalazłam ją na... Ale niestety nie mogłam jej znaleźć na SoundCloud, gdzie mam swoją playlistę, bo tam nie mam reklam, tylko znalazłam na, ją na YouTubie i to jest melodia, która właściwie trwa cztery godziny, więc można spokojnie zanurzyć się, zacząć medytować przy niej. Jest bardzo spokojna, jest piękna. Dlaczego o tym w ogóle opowiadam? Zastanawialiście się kiedyś, jaką melodią jesteście? Jaką nutą jesteście? Czy tworzycie zsynchronizowaną, harmonijną melodię, czy fałszujecie? Zwróciliście uwagę, że nut, ja nie znam się szczególnie na muzyce i nie będę tutaj wyjmowała instrumentu i grała czy śpiewała i was edukowała w tej kwestii, nie. Zauważyliście, że nut tych podstawowych jest siedem, do, re, mi, fa, sol, la, si. Tylko te nuty, my mamy właściwie cały alfabet, alfabet ponad trzydzieści, tak? Już nawet nie wiem, ile mamy liter, ale w polskim alfabecie mamy sporo. Tutaj jest tylko siedem liter, siedem nut. I z tych siedmiu nut można właściwie utworzyć wszystko. No podobnie jak z językiem. Z tych liter, które mamy, naprawdę można utworzyć przepiękne książki.
Nut jest siedem, do, re, mi, fa, sol, la, si. Czakr jest siedem. Najniższa czakra, podstawowych czakr jest siedem, bo tych czakr jest więcej, dziewięć, nawet niektórzy mówią, że więcej. Podstawowa czakra, czakra podstawy, do, re, czakra sakralna, mi, czakra splotu słonecznego, fa, czakra serca, so, la, si. Jeżeli tutaj w tym odcinku jesteśmy niesynchronizowani, niezharmonizowani, te instrumenty, każdy instrument nie jest, jak to się mówi, na instrumenty trzeba je nastroić, nie jest nastrojony, to będziemy fałszem, będziemy wydalać z siebie fałsz. I dlaczego, dlaczego o tym mówię też? Dlatego, że wszechświat generalnie jest energią, wibracją i materią, jest Trójcą Świętą. Wibracja to nic innego jak dźwięk. W Biblii nawet jest napisane i Pan Bóg powiedział, ale to nie jest kwestia tego, że jakiś fizyczny mężczyzna wyszedł, który ma tutaj gardło, tak jak my ludzie, i powiedział coś i wydobył dźwięk. Po prostu wibracja, jakby po, poruszyło się coś i zrobiła się wibracja. Z tej wibracji po prostu utworzył się dźwięk. Cały wszechświat jest e, symfonią, jest orkiestrą, dętą jakąś inną, nie wiem. Jeżeli my gramy, ale my jako planeta Ziemia, bo tutaj w kosmosie jakby nie my jako ludzie tak naprawdę się liczymy, bo jesteśmy nikim, tylko Ziemia. A my tworzymy, jesteśmy tak naprawdę Ziemią. Więc jeżeli Ziemia, czyli my, e, fałszuje, no to niestety nie, nie bierzemy udziału w tej pięknej symfonii, którą gra wszechświat. Taka może tylko ciekawostka, że nut jest siedem, czakr jest siedem i sakramentów też jest siedem. Zbaczając z tematu muzyki. Sakramentów też jest siedem. Na samym dole sakrament odpowiadający czakrze postawy to małżeństwo. Potem następnie sakralna, budynki sakralne, kapłaństwo. Następnie splotu, namaszczenie chorych. W sercu pokuta.
Spowiedź, pokuta. Tutaj Eucharystia, tutaj bierzmowanie i tutaj chrzest. Zwróciliście uwagę, że biskup dotyka tego miejsca tutaj, stawiając krzyż. Tak się właśnie aktywuje trzecie oko. Z tym, że biskup nie aktywuje trzeciego oka, to raczej powinno się wydarzyć za pomocą innego wymiaru. Jakby ta część powinna się, powinno, powinien dotknąć nasz przewodnik duchowy, nasze wyższe ja i w ten sposób będzie aktywowane. Ktoś mnie zapytał, czy można aktywować trzecie oko poprzez medytację. Tego nie wiem dokładnie. Tak się nie stało w moim przypadku. W moim przypadku to zostało dotknięte tutaj i nie przez biskupa. Owszem, biskup dotknął, jak miałam bierzmowanie, ale wiele, wiele lat później ktoś inny dotknął to miejsce i to było w czwartym wymiarze i aktywował moje trzecie oko. Wracając do melodii. Zastanówcie się, pokontemplujcie, jaką melodią jesteście. Organizm ludzki, człowieczy jest integralną częścią przyrody, czyli ziemi. Wszystko to, co my mamy, ma także ziemia. Jakby wszystko minerały i pierwiastki, które są w ciałach ludzkich, pochodzą z ziemi, z gleby. Uleczyć taki organizm, moim zdaniem, to jest moja teoria, która wynika z mądrości, która została mi, która została przede mną otwarta w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Um, można za pomocą czegoś z zewnątrz dostarczyć to do wewnątrz i aktywować coś wewnątrz i tym samym uleczyć organizm. I ja to przedstawiłam w mojej książce w dziale o homeopatii na zasadzie, jak to się nazywa, tuning fork. Na końcu języka tą nazwę kaka. Tuning fork, wiecie o co chodzi. Kamerton, kamerton. Jeżeli na przykład nasza melodia, nasza nuta wibruje zero przecinek zero jeden herca albo sto dwadzieścia trzy herce, to jest przykład, ja nawet nie wiem, jak to wszystko wygląda, to pomóc może nam z zewnątrz dokładnie to samo, co wibruje, co ma taką samą jakby częstotliwość.
Czyli ma taką samą energię, taką samą wibrację, czyli de facto ma ten sam dźwięk. I według mnie właśnie homeopatia jest, pojedyncze remedium homeopatyczne jest takim dźwiękiem, bo to jest energia, więc jest to wibra- coś pochodzi z materii, tworzy z tego energię, więc tworzy z tego wibrację. I za pomocą remedium można po prostu wprowadzić z zewnątrz coś do organizmu, żeby ten stymulował sam siebie i siebie uleczył. E, tylko tutaj jest zagwozdka, że trzeba po prostu znaleźć to remedium. <laughs> E, Może to też być po prostu fizyczny dźwięk, tak jak ja usłyszałam jakieś na internecie coś, co chwyciło moje, moją uwagę i było w stanie wyleczyć moje bóle, zmniejszyć je o trzydzieści procent. Melodia, światło ewentualnie e, może nam pomóc. Najlepiej, jeżeli to jest Trójca Święta składająca się z trzech, trzy. Materia, energia oraz wibracja, czyli forma, em, światło oraz dźwięk. Jak, jaką melodią jesteście? Czy tworzycie zharmonizowaną melodię, czy fałszujecie? <clears throat> To jest istotne, bo za pomocą melodii, czyli tych dźwięków niewidocznych, które wydalamy, przyciągamy coś do siebie. Jaką melodią jesteście? Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia.